Da!
Hej, Vaggie!
Co?
Ten radiowy demon stoi przy drzwiach.
Że co?
Kto?
Co ja mam zrobić?
Nie pozwól mu wejść!
Mogę już mówić?
Możesz.
Alastor! Wielki mi to zaszczyt ciebie spotkać, kochana! Naprawdę wielki! Wybacz moją niespodziewaną wizytę, ale widziałem twoje fiasko na pokazie obrazów i nie mogłem się oprzeć! Nie bawiłem się tak od czasów wielkiego kryzysu ekonomicznego w 29. <laughs> Tak, wiele sierot.
Ani kroku dalej! Ty sukinsynie, znam twoje gierki. I nie pozwolę ci tu nikogo skrzywdzić, ty napuszone, tandetne, magnackie ścierwo!
<laughs> Złotko, gdybym chciał tutaj kogokolwiek skrzywdzić, już bym to zrobił. Nie, jestem tu, gdyż chcę pomóc.